Cześć, witam was Piozz, witam was w grze Left four Dead dwa. Tak, cześć kolego, nie wiem, co ty chcesz zrobić, ale to podniosę. A... Left four Dead chyba tłumaczyć nie muszę tego tytułu. Zombie slasher, no nie wiem, kto nie zna tej gry. <laughs> W najbliższym czasie mam zamiar mam zamiar nagrać jeszcze kilka zombie slasherów, w tym Dead Island. No to jest po prostu niesamowita gra. Żyjesz? To nie Dead Island. <laughs> Um, gramy Nick. Jestem panem Nickiem. Dzień dobry. O, gitarka. Nie chcę. O, mamy tanka. Dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi. O Jezus. Mamy czwórkę ocalałych ludzi. Tam jest Nick, Rochelle, uh, Coach i Ellis. I ta nasza czwórka. Jest jeszcze druga para, której, których imion nie, nie pamiętam, bo nie pamiętam, bo tam jest rzadko kiedy się nimi gra. Na mało map jest na nich. O kurde. O, Hunter. Hunter nas chce przygwoździć. Giń! O Jezus, no to mnie złapał. No i ktoś mnie ocalił. O, i Joker jeszcze. Też na mnie chce wskoczyć oczywiście, bo po co? Po co na kogoś innego, na Piozza wskocz, bo nagrywa. O, mamy bronię. Tutaj M szesnaście. O, i ta nasza czwórka na, mają taką całą długą kampanię. I w tej kampanii muszą przechodzić z miejsca do miejsca. I tak chodzą, zabijają głupią hordę zombiaków, która w ogóle nie myśli. O, lepsze shotguny. Spitter! Aaaa!
Reloading. Reloading.
Materiał typowo gameplayowy dzisiaj. Bo tutaj fabuły jako tako nie ma, oprócz tego siekania i przechodzenia z miejsca do miejsca, także nic tu wam nie opowiadam, o co chodzi. Już to, co miałem powiedzieć, powiedziałem. O.
Grenade!
Tutaj będzie teraz sieczka. Gramy online. Współpraca. To są przypadkowo spotkani ludzie, których pozdrawiam.
Quiet, everybody.
No gdzie pan, panie idziesz?
I hear a bitch. Kill that light.
Słyszałem sukę! Świetnie. No już gaszę, już gaszę. Już gaszę latarkę. O, jest. Boom! Pani została opluta bez, przez boomera.
Reloading.
To znaczy, że cała horda będzie na nią szła.
Mm-hmm. Peach cobbler.
Dobra, tu już przyda się latarka.
Weapons over here.
Kurde.
That clown for his friends, man. Take him down.
A, nic nie widzę.
I'm grabbing some fire.
Proszę stąd wyjść. Nie chcę tu być. O.
Everybody grab some incendiary ammo.
<laughs> Gra nie, nie należy do najstraszniejszych, prawda? O.
Yes.
Tutaj nie ma się czego bać. To nie Dead Island.
Well, all right.
Wchodzimy po drabince, jedziemy.
Reloading.
O, i kolejny Hunter. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Zginął? Chyba tak.
Kick it down.
Smoker. I Boomer. O, amunicja zapalająca jest fajna. Kurde. Spadać!
Reloading.
A, amunicja się skończyła. Idziemy do zwykłych kul.
Get up, get up.
No, podnieście się, podnieście, was osłaniam.
Thanks.
Mm, problem.
Reloading.
W Dead Island jest do dupy zrobione to, że w trybie
That hit.
Reloading.
współpracy online ludzie słyszą się cały czas bez przyciskania przycisku, na przykład jak jest choćby w Call of Duty wciskamy Z, wtedy
Guns here. Here you go. Had no use for this anyhow. I ain't gonna get shot.
All now.
mówimy i tylko przez ten czas nas słyszą, a tutaj non-stop jest yy, rozmowa, także jest problem, bo wczoraj mm, próbowałem też coś nagrać z Dead Island, ale ludzie mnie wrzucili za to, że pierdzieliłem do siebie głupoty jakieś.
Guitar here.
Także albo będę nagrywał sam, czego nie chcę. O Jezus! To jest Charger. No, e, panowie, ktoś by mnie uratował.
No, tak, dwa H P, brawo.
Little pick me up.
Jadę na, na dopalaczach teraz. Yy, tak, wyrzucili mnie, także sam, sam nie za bardzo chcę nagrywać, bo to jednak jest trochę yy, emocji.
Hell, I don't need it.
O, dzięki za dodatkowe tableteczki, ale na razie ich nie użyję.
You're gonna have to do better than that to kill me.
Może mu podziękuję.
Thanks.
Już mu podziękowałem. O, kolejne tabletki, to może je wezmę.
Pill's here. Okay.
O!
I gotta find me some real food.
Zaraz umrę. Z przedawkowania tabletek.
Keep running, keep running.
Wow, wow.
Stop shooting me.
Nie strzelali do mnie.
Shoot the clown!
Reloading.
O, o, tak, tu jest fajnie.
What was I thinking coming down here? Hey, look out! Healing.
Uleczę się. Kurde. Dobra, nie zdążyłem. No i teraz mamy statystyki, które nie są zbyt dobre dla mnie, bo zamiast grać to gadałem. No. Przechodzimy do następnej części kampanii. W ogóle jesteśmy w kampanii Karnawał Śmierci. Tak. Karnawał Śmierci. Kicz. Nazwa kiczowata, ale, ale się sprawdza. O,
Got a defib unit.
Tunnel of love.
o A K.
This is some crazy ass world we live in now.
A K jest fajne.
Hey, no smooching, y'all.
Dzień dobry. Jak się bawicie? Plażowo. Tutaj się bawią panowie. Wow, wow.
Reloading!
Reload, motherfuckers.
Boy, quit pointing that thing my way.
Chłopcze, przestań do mnie celować. Przepraszam. O, witch, o nie.
Can we not shoot each other?
Giń, witch.
Guys over here. Tell you what, ain't my best day.
Zabiłem ją?
Reloading.
All right, man. You gonna be all right.
Spoko. Tutaj ktoś się będzie krył.
All right, thanks.
Nie. O, bomba.
Hey, stop moving.
Muszę zmarnować najpierw koktajl
You gonna think this hurts?
Let me use this health kit on you.
Mołotow.
Go coming! Got it.
Nice shot, eh? I got hit by the burning goose shit!
Idą?
Got something for you.
Kolejna witch? A nie, to łabędź. Boże! Nie straszcie mnie.
Here you go now. You probably put this to better use than me.
Można tu wejść? Można.
Reloading.
O, boję się. O. Niesamowite, nie ma nikogo. Wszyscy za mną poszli, a tu nic nie ma. Niespodzianka. Tędy, okej, spoko.
Don't shoot each other.
Ile tu łabędzi?
Coś nas goni, panowie. O Jezus, nie mogłem trafić. A tu laga mam, okej, spoko. Brzydki ryj, brzydki ryj. I kaszle od dymu, kaszle od dymu.
Reloading. Stop shooting the damn zombies instead of me.
Down the hall.
Słyszałem, słyszałem coś niedobrego. Hunter!
Reloading.
Piozz zabija Hunter. <gasps> Spadł! O, nie zazdroszczę mu. Aha, tam trzeba zlecieć, okej, spoko. Proszę pana. Coś pan krwawi.
Watch out!
Łabędź. W łabędziu jest najbezpieczniej zawsze. Pamiętać. A gdzie jest nasza... O, goni ją.
Time I ever couldn't wait to get out of the tunnel of love.
Reloading.
E, byliśmy tu, panowie. A nie, nie byliśmy, nie ma bomby. O kurczę, słyszę śmigłowiec.
Weapons over here.
Może wezmę to. O. Ui, śmigłowiec.
Adrenaline shot here. Grabbing some frag rounds.
Co tu się dzieje? Dajcie mi coś.
Oh man, that's
Gdzie oni poszli? A, zgubiłem się! Nie zostawiajcie mnie. Nie można się oddalać, to jest niebezpieczne, co wy?
Reloading.
Chłopaki nie ogarniają współpracy. Mnie zostawiają. Kaszel od dymu, kaszel od dymu. O, alarm.
We,
O, co on tu zrobił? O Jezus, uciekać! O matko, co to było? Masakra. O, o, tak.
let's not mess this up by shooting each other, okay?
Dobra, nie, jednak nie. Chociaż...
Throwing a Molotov.
E, no co on się wspina?
I'm not a zombie. Shoot the zombie.
Dobra.
Reloading.
Znowu mnie zostawili z tyłu. A ty jak to? Jockey! O, o, akurat teraz muszę przeładować.
Jockey.
Giń, jockeyu. Kurde.
Reloading.
Jaki gnojek.
Reloading.
Chyba coś mnie goni.
Somebody turn off that alarm.
Goni mnie kolejka, zaraz mnie przyjadą. Wow! To było przerażające. Co robi smoker? Smoker chwyta nas swoim języczkiem. Musiałby mnie uratować jakiś towarzysz, ale pewnie by mnie nie uratował, nie chciałbym się wrócić. Chodźcie, chodźcie. Mam cię zdefibrylować? Nie. To nie.
Reloading.
Defibrylować. Uczymy się dobrej dykcji.
Man, I'm hurting.
Defibrylacja. Idziemy, idziemy.
Jockeys around.
Nie dam mu środków przeciwbólowych. Dobra, dam. Będę medykiem. Masz.
Just take this.
Hey, we might need these.
Ale zjedz. No, zjadł. Dobrze.
Hey,
No.
wait a second. I gotta heal.
Kurde. Już mamy safe house, widzę, widzę. Czyli kolejna część kampanii zostaje obalona.
Y'all, inside now.
Boom. Dead end.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
No jest Piozz. Witch to suka. Tak powiedział coach, to nie ma, to nie są moje słowa. Ja uważam, że to jest bardzo ciekawa osoba o bardzo, bardzo pięknej, wręcz niesamowitej osobowości, charakterze takiej damy, która ma piękne paznokcie, bo dba o nie, która ma piękny makijaż na twarzy, ma wręcz tapetę, która nie jest zbyt ładna, ale okej.
Ooh, all better now.
Koniec pierdzielenia, gramy. Już nie chcę być medykiem i tak nic się nie przydało. O, tak. I co tu widzimy przed sobą? Call of Duty. Kurczę, teraz jak na złość nie mogę sobie przypomnieć, jak się nazywa ta broń. A...
Watch out.
Moment.
Reloading.
Boże, jak to sieka. Bum, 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 headshot.
Reload.
Co do mnie strzelasz? Głupki jesteś, chłopie. Już nadchodzę. O, misiu. Hunter? Gdzie Hunter? Ja się boję Huntera. O, Charger! O, za kogo?
We got a charger.
Ale przypierdzielił.
Charger.
Awesome ass, y'all.
O, Jackie.
Hunter on scope.
Chanter. Piozz zabija, Piozz ocala.
Can we not shoot each other?
Można piosenkarz napisać. Jakąś taką religijną. Z organami.
Tank inbound.
Piozz ocala.
Question. Can we not shoot each other?
No nie, może nie będę śpiewał.
You shoot the tank!
Szczególnie, że jestem po chorobie. No. Ho, ho. Głupi, głupi, głupi.
Here you go. Had no use for this anyhow.
Głupi, głupi, głupi. Masz piękną twarz.
God damn it. Quit fussing and let me heal you.
Dobra.
Much, much better now.
No nie, znowu ten miś. O, nie ma misia. Jest miś, nie ma, jest.
Let's get inside the stable. I have an idea.
Chodźcie, gramy w misia.
Weapons.
Miś nożny.
Through there.
Look out!
Gdzie? O, samiuśki zombiaczek.
Look out!
Pam, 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 pam.
Reloading. Guitar here.
O, gitarka. O, clown! O, jockey.
Heads up.
Wszystko tu jest. Nie ma opierdzielania.
Stop shooting me.
That squeak. Hold on, hold on.
Po co, po co mi tabletki? Co ty?
A little pick me up.
No nie, zjadłem je.
Get out of the goo!
A! Kwas. Kwas.
Through this door.
Żygi. Żygi. No już, spokój.
Reloading.
No i konik zmarł. A nie, to nie koń.
What's that smell?
O fuj. O, dobra.
Climb across the roofs.
Tamtego nie chcę skomentować. O, o, co tu? Pałka, nie chcę pałki.
Careful on these roofs.
No, no. Te ich dialogi daremne.
Man, y'all shooting me.
Mam wszystkich bronić. O, o. Jake. Badass.
You gotta open this gate.
Kto otwiera bramę?
All right, this is gonna open the gate.
O kurde. No, podpalać. O kurde, ma przerąbane. No jeszcze Charger, proszę bardzo. Piozz zabija.
Reloading.
Teraz wszyscy idą do bomby. Grzecznie i posłusznie.
Look out!
No, w końcu. Michelle. Michael, Michael, Michelle.
Reloading. Can we stop shooting?
Bum, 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 bum. Kto mnie bije? No, nie strzelam do swoich towarzyszy. Oni mi się nadziewają na ogień, na linię strzału. O, bramy są otwarte, wypierdzielać. Aaaa! Co tu się dzieje? Nawet nie ogarniam.
Stop shooting.
Aaaa! Bezmyślny slasher po prostu. Wszystkich zbasza.
Reloading!
Ojej, co tu się dzieje?
We got a hunter.
No nie, jeszcze Hunter. Pies zabija Hunter. <gasps> Ja nie mogę.
You think you shoot?
Co tu się dzieje?
Spitter goo! Reloading here.
Oh, no, you didn't just shoot me.
Watch out!
Boże! Nie bijcie mnie! Płonące się zombiaki. Dobra, schronienie.
Let's get out of the goo!
Dobra, już sobie wymienię na A K.
We are going to have to do better.
Brawo! No nie! Nie lubię tego Wolfieda. No. To tak może, takie statystyki mogę patrzeć. To jest nasz kochany tank o pięknej twarzy. Będziemy w środku budynku? Tak, chyba.
I know how we can signal that chopper.
Nie pamiętam. Trzeba się uleczyć. Póki są apteczki, to trzeba korzystać. Dobra. A pani już wyszła?
Reloading.
Ej, gdzie w śmieciach mi grzebiesz? To mój terytorium. Ja tu zbieram śmieci. Ała, utknąłem w śmietniku, nie?
Reloading.
O, co dzisiaj leci w kinie? Dusty, Jake, Smithy, Ox. Proszę. Idziemy na nich do kina. Zaraz będziemy oglądać. Czekajcie! A kto kupi popcorn? W ogóle trzeba w ogóle wszystko pokupować. Zaraz coś znajdziemy tutaj. O, oświetlenie sceny. A to oni nie, nie ten. To jest jakaś... O, fajnie. Kurde, podpaliło mnie.
O, dobra. Bawimy się w Bon Jovi. Będziemy Richie Sambora. Jestem Richie, to moja gitara. Welcome to Jackass. Chodź tu. Gdzie uciekasz? O, wódka! Dobra, już mamy trochę materiałów na naszą balangę.
Boy, quit pointing that thing my way.
Hey, watch out!
Oh, thanks for that.
Mamy wódkę.
Watch out for a second. I have to.
Jeszcze by się przydało coś więcej.
Grabbing a shot. Lights!
Włączam oświetlenie, no. Ej, coś mi się tu nie włącza.
Yeah, somebody gonna need these.
O, jest. O! Chodźcie! Chodźcie tutaj!
Every lady crazy when a daddy's not around.
This song is awesome.
Na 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 na.
<laughs> Coach śpiewa. Fajnie. To ja tu pogram na gitarce. Charger. O, ja tutaj nie będę miał <laughs> dużo killi. Trzeba to wziąć. Dobrze, bawicie się. O kurde.
Do not shoot me.
O, gdzie oni weszli? Ja też tam chcę iść.
Covered in goo!
Chodź tu, głupi spiterze. W zasadzie to chyba kobieta, no to spiterko. O, boomer. O kurde. By splunął. Jakby splunął, to ino roz.
Reloading.
O, mam fajerwerki. A, niebezpieczne fajerwerki. O kurde, o kurde, o kurde, a! Ale fajne.
I'm reloading.
Lubię to.
Coming!
O, bomby. Uciekać ode mnie!
Pipe bomb out.
Reloading.
Rzuciłem wam bombę, idźcie.
This thing off my jockey on me!
O nie.
Reloading.
<laughs>
Get it off me!
Ej, bo ktoś tu zginie. I to będę ja. No co za frajerzy. Głupi czokej, wracaj tu.
Reloading.
No i kto przyjdzie mnie uratować?
I need some help.
Somebody want to lend me a hand here?
Dobra, trochę wytrzymam.
Hey, y'all, I need some help.
I can't do this on my own.
No nie, tam się bawiłem tak fajnie bombami.
Give me some help.
Oni mnie tak bezczelnie
Some help over here.
Somebody want to lend me a hand here?
wywrócili. Hej, pick up, pick up!
Hey, y'all, I need some help.
No, mądry Terminalus.
The big guy upstairs isn't ready to take you yet. Let's get You on your feet.
Get your ass over here and help me.
Thanks.
Dobra, dzięki. Aha, muszę się uratować, okej.
I'm gonna heal.
Oż ty w dupę! Co oni robią? O Jezus. O, Charger, pięknie. Spadaj, Chargerze, głupi, co za debil, głupi idiota, frajer, debil, głupek. Jeden H P.
Up down!
Heh. Zostawcie mnie w spokoju, ja już chcę żyć.
Reloading.
Uciekaj ode mnie. Nie deptaj mnie, nie depcz mnie.
Can't do this on my own. Give me some help.
I'm reloading.
Come on now. Ain't got no time for this. Get up.
No dzięki, dzięki. Uciekaj stąd.
Thanks.
Reload.
Ja chciałem tylko iść grzecznie po bomby. Bo była fajna sieczka.
Pipe bombs. Throwing a pipe bomb.
Ho! Grenade, get out of here!
Reloading. Question. Can we not shoot each other?
Boom! A tu survival.
Weapons over here.
Survival robię. Piękny survival.
Reloading.
Dobra, pora się ukryć.
You're not killed.
Życie na to mi nie pozwala, żebym robił survival. Co to tak wybucha? Aha, widzę, że coach wciąż napierdziela tam. Big End.
Kill the tank!
O, tank na koniec widzę. Może tank się da skusić. No pipe bomb. Nie, nie dał się skusić.
Reloading.
Boom!
Miss me.
O, helikopter. Ciekawe, jak oni nas zobaczyli. O, o, o kurde. A ja już zmarnowałem bombę, myślałem, że to będzie koniec. Dawaj, koktajl. Wódkę znaczy się, przepraszam. Zostawcie mnie! No Hunter, co za głupi matą! O, to będzie koniec. Jeszcze tank. Tak, to będzie koniec. Oni się uratują, a my zginiemy. No właśnie.
Ku pamięci. Amen. Jako nikt nie żyje. No niestety. No także to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, krytykujcie. To jest wasza wola, a ja biorę się do nagrywania czegoś innego. Także cześć.